siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku za sprawą wielkiej gościny Kościoła Chrześcijan Baptystów możemy odtworzyć koncert sprzed przeszło trzystu dwudziestu lat, jakie co adwentową sobotę odbywały się na północy Europy. Muzyka mistrzów z tamtych okolic. Będą to kantaty, pieśni adwentowe, głęboko związane z tymi proroctwami Izajasza, które w Adwencie czytamy, głęboko przygotowujące nas na nadejście Mesjasza, na Boże Narodzenie. Będziemy śpiewać, będziemy grać na instrumentach dawnych, zabrzmią piękne instrumenty takie jak flauto traverso, skrzypce barokowe, viola da gamba czy teorba i klawesyn. Zagra zespół Konsorcjum Sedinum. Wspólnie z nimi wystąpi zespół Szczecin Vocal Project, S V P. Zabrzmi między innymi muzyka Dietricha Buxtehudego, ale także i Johanna Theilego. Theilego, który tu przed trzystu laty jako przyjaciel Buxtehudego z Lubeki przywędrował aż do Szczecina. Jego muzykę przywołamy no, po wielu, wielu latach zapomnienia. trzysta lat po Buxtehudym nie zapomnieliśmy o tym, kim on był, jego głębokiej duchowości, wspaniałej technice kompozytorskiej i wzorcu, który uczynił z Jana Sebastiana mistrza nad mistrzami.